Laki organizuje ślub i zaprasza wszystkich swoich znajomych. Jednak okazuje się, że w ten sam dzień ślub chce wyprawić GPLAY. Czy ktoś zrezygnuje ze swojego ślubu, żeby przyjść na ślub znajomego? Oglądaj film do końca. Siemanko, Laki z tej strony i słuchajcie, dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ biorę ślub ze swoją dziewczyną Franią. No i jak już widzicie, yy, mamy już przygotowane miejsce, wynajęliśmy miejsce w skale, ponieważ to było marzenie mojej dziewczyny, żeby mieć ślub w skale. Yy, yy, Lakuś, yy, jak przygotowania trwają? My tutaj zawiesimy, yy, o, yy, obrazy ładne, to akurat nie. Yy, ładne obrazy odnośnie yy, twojej mamusi, tak? O, na przykład tutaj, zobacz, jak my ładnie z, z Franią wyglądamy. Yy.
Ja cię kręcę, tatuś, to będzie najlepsze wesele na świecie. W końcu ty się żenisz z mamusią, no po prostu nie wierzę. Takie obrazki to tutaj ksiądz normalnie na pewno doceni, tatuś, wiesz?
Tak, yy, właśnie, a wy widzowie, jeśli chcecie razem z nami w tych przygotowaniach brać udział i zobaczyć, jak to wygląda od strony przygotowawczej, yy, od ślubu, to już teraz kliknijcie mm, łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, zmieńcie z czerwonego przycisku na szary, kliknijcie dzwoneczek, bo zbieramy siedemset tysięcy subskrypcji. Yy, no i napiszcie w komentarzu yy, Laki i Frania ślub. No i wtedy yy, weźmiemy może razem dzisiaj ślub. Dobra, Lakusiu, ja tutaj cię zostawiam, już te obrazy zostawiłem.
Tato? Bo ja, słuchaj, zrobiłem tutaj spis wszystkich rzeczy, rzuciłem ci tu pod nogi, jak rozstawiałeś ogólnie te obrazy.
O, no.
Y, Co trzeba zrobić tutaj jeszcze przed ślubem? Co trzeba załatwić? Dlatego weź sprawdź i zobacz, czy dobrze się spisałem.
Czekaj. Plan ślubu, no tak, poprosiłem ciebie, synku, żebyś napisał, jak to wszystko będzie wyglądało, to poczekaj. Przygotowania do ślubu. Frania. Fryzjer, makijaż, suknia ślubna. To trzeba załatwić dla Frani. A, Frania teraz nasza, twoja mama jest już u fryzjera, u koleżanki, już się strzyże, dlatego to już jest załatwione.
Aha.
Mm, przygotować miejsce. No to właśnie teraz jesteśmy w tym miejscu. Umówić księdza. No dobra, o, to pojadę może teraz umówić księdza. E, Lakuś i Laki, garnitur, garnitur, nauka tańca na uroczystość końcową, zaprosić gości i napisać zaproszenia. To może ty zajmij się teraz zaproszeniami, napiszesz zaproszenia i później wręczymy je, a ja pojadę do księdza.
Dobrze. Dobrze, tatuś, możemy się tak umówić, także dawaj leć i załatw to jak najlepiej tutaj, żeby termin był jak najbardziej dogodny.
Dobrze. Wsiadamy, okej. Wsiadamy, o, odpalamy i jedziemy.
Jak widzicie, wszystko trwa odpowiednio. Ty, ale poczekajcie, tutaj jest G-Playa dom i, i czemu on wynajął sobie takie same ławeczki jak ja i przed domem coś organizuje, o czym ja nie wiem? On, on też ma jakąś uroczystość? Poczekajcie, kto tam jest? G-Playka i G-Playek i normalnie G-Playek jest ubrany w jakąś... Jakiś, jakiś garnitur chyba. Ej, no coś tu jest nie tak. Yy, nie no, ale wiecie co? Ja pojadę teraz do księdza, a później może zadzwonię do G-Playa i, i spytam się go, co on w ogóle yy, planuje na dzisiejszy dzień. Ty właśnie Frania, ona jest tutaj, strzyże się, dokładnie teraz się trwają strzyżenia. Zobaczymy, jak to jej wyjdzie. Wpadnę do niej za dziesięć minut. Na początku pojedziemy do kościoła. Jedziemy tutaj, parkujemy nasz wóz do, w kościele i zobaczymy, co, czy ksiądz dzisiaj jest wolny. Dobra, wskaczkujemy szybko i pędzimy do kościoła, bo już się nie mogę doczekać. To będzie mój najszczęśliwszy, najszczęśliwszy, najszczęśliwszy dzień. Śluby biorę, ślub biorę, słuchajcie, słyszycie wszyscy? Biorę ślub. O, proszę księdza, chciałbym umówić na, na wizytę odnośnie ślubu.
Chwila, chwila, proszę tutaj się zatrzymać, proszę wyjść, ponieważ aktualnie trwa msza święta. Proszę usiąść i poczekać.
Hmm.
Jeśli chcesz ślub, to musisz poczekać i później to załatwimy.
Gdzie trwa msza? Chwila. Hmm, ja zaraz tutaj zobaczę. Aha, racja! Tutaj jest dużo ludzi. Oj, to przepraszam panów ministrantów i księdza. W takim bądź razie usiądę i poczekam, aż się skończy msza. No dobra. O jacie, zobaczcie, tu jest naprawdę dużo ludzi w kościele, a ja sobie tak wchodzę, bo myślałem, że tutaj się nic nie dzieje. E, e, przepraszam, a, a kiedy się kończy msza?
Yy, nie przeszkadzaj, ja tu się staram modlić, a ty co w ogóle? Yy, jeszcze chwilę będzie trwało, ale daj się pomodlić człowiekowi.
No dobrze, e, dobrze, e, dobra. Jejku, no tak długo tutaj czekam. O, już, proszę księdza? No dobrze, to, to tutaj pójdziemy może... E, e,
Tak, ja tutaj wpiszę, sprawdzimy w ogóle, jak tu sprawa z terminami wygląda, bo ostatnio jest dosyć gęsto. To tutaj jeszcze dzisiaj jedna osoba ma ślub, dlatego nie wiem, jak tam w ogóle sprawa wygląda.
Aha.
Na trzynastą będzie termin jeden.
Jed... Jedna osoba dzisiaj ma ślub? No dobrze, e, proszę księdza, no to e, w takim bądź razie o trzynastej jesteśmy umówieni. To będzie mój najszczęśliwszy dzień. Mam już wszystko gotowe. E, miejsce wydarzenia, e, normalnie gdzie będę spędzał czas, no i, i wszystko będzie tak jak należy. E, dlatego e, ja wsiadam i jadę, e, jadę e, tutaj dalej, e, żeby...
Ej, chwila, chwila, ale ty mi w ogóle tutaj zaparkowałeś na tym, na moim trawniku, bez przesady. Co to ma być?
Dobrze, to ja już jadę, to ja już jadę. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, gdzie jest parking. Wie pan, nie wiedziałem, gdzie parking.
Dobra, to widzimy się o trzynastej, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dobra, teraz się tak składa, że jestem umówiony z księdzem, wszystko jest załatwione. Odbieram teraz dziewczynę od fryzjera, zobaczymy, jak ona tam się strzyży, czy jest już, bo poprosiła fryzurę na fryzurę ślubną. Zobaczymy, jak ona tam już jest obcięta.
Yy, ksiądz będzie o trzynastej. Yy, hej Franiu, jak tam już kończysz może?
No hej, hej, słuchaj, no bardzo dobrze idzie i będę taka piękna na ślubie, twoja taka wymarzona żona normalnie, nie?
Yy, ksiądz już jest umówiony, yy, biorę cię i jedziemy zaraz po garnitur. Yy, Lakusiowi już poprosiłem go, żeby zrobił właśnie yy, zaproszenia. Wow, ale ta fryzjerka ma yy, taką profesjonalną fryzurę tutaj widzę, tak po jednej stronie obcięta.
No jak?
No dobra.
No jak, jeszcze pięć minut i będzie gotowe wszystko, wszystko będzie git za pięć minutek, nie?
To ja nie przeszkadzam i, i rozejrzę się tutaj może. Wow, zobaczcie, jak tutaj wygląda e, ładnie fry-, fryzjerstwo.
Dobra.
E, tutaj są, e, jak widać, do obcinania nożyczki.
Y, Dzień dobry, witam. Y, Przepraszam, że przeszkadzam, ale chciałbym tu umówić swoją żonę przyszłą, G-Playkę, bo mamy dzisiaj ślub y, na, na, na dwunastą godzinę.
O! Co?
Jest możliwość? A, okej, dobra, no to nie ma sprawy.
G-Play? Co?
O, siema Laki, co tam w ogóle? Co słychać?
Jaką fryzurę, jaką fryzurę?
Siemanko.
E, sie-, siemanko, jaką fryzurę chciałeś zrobić, e, że dziewczyna?
Y, No słuchaj, ogólnie G-Play, z G-Playką dzisiaj, wiesz co, się żenie, postanowiliśmy po prostu wziąć dzisiaj ślub i umówiłem ją tu do fryzjera, wiesz?
Jak to dzisiaj? Przecież ja, ja dzisiaj mam ślub, ja mam wszystko gotowe, miejsce, słuchaj, wszystko mam gotowe, to jest niemożliwe. Ej, G-Play, musisz odwołać to, musisz odwołać to.
Stary, ja byłem pierwszy. Czekaj, stary, ja muszę w ogóle sobie tutaj posolię trochę sobie tutaj te, te, y, te ciasteczka i sobie zjem, bo mnie trochę zestresowałeś teraz. Co to ma być? Stary, ja był w ogóle byłem pierwszy, już miałem to dawno zaplanowane, ten ślub.
I wiesz co? Nie możemy mieć w tym samym czasie y, właśnie y, ślubu. Y, muszę być, musisz to prze, prze po prostu zmienić termin.
Ej, ty masz zmienić termin, Laki, co to ma być w ogóle?
Czekaj, no, no bo wiesz co, bo, bo Frania tutaj jest u fryzjera teraz i przecież ona jest strzyże, strzyżona.
Ej!
Co się stało?
Laki, mamy problem, zobacz w ogóle, ups, ups, coś tutaj się wydarzyło, chyba ślub będzie odwołany.
Co? Pani fry... Pani fryzjerka, słuchaj, pani fryzjerka tutaj leciutko zjechała nożyczkami.
Ja nie mogę.
Jak widać, Frania ma na głowie y, jakieś, jakieś gniazdo. G-Play, ślub dzisiaj mamy. Y, wiem, wiem, że...
Spokojnie. A, mamy lub nie mamy, słuchaj, najwyżej Frani się ogarnie jakąś perukę, a druga opcja to odwołacie ślub i zrobicie w innym terminie, nie wtedy, kiedy my dokładnie w tym samym, co? Mamy przecież wspólnych znajomych, Laki.
O nie! Y, o... Nie wiem, jak to się stało. G-Play właśnie spowodował, że moja dziewczyna ma ogólnie łysinę na, na głowie. Ja biegnę szybko może do sklepu, może, może tam się dowiem czegoś więcej na temat jakiejś peruki czy czegoś, a przy okazji wezmę garnitur. Trwają przygotowania, a tu nagle tak się stało. Ja cię, przecież, przecież moja dziewczyna to, to normalnie widziałem po jej minie, że nie była zachwycona.
Garnitury tanio na miarę. No dobra, to tutaj są garnitury, może tutaj wybiorę jakiś garnitur. Garnitur Bedrock, dwadzieścia trzy diamenty. E, ja chciałem normalny garnitur. E, garnitur... Gplay, co ty tu robisz?
Yy, przyszedłem garniturek, słuchaj, garniturek sobie zaklepuję.
Yy, wiesz co, yy, ja, ja cię poproszę, teraz ładnie cię poproszę, po prostu ja wybieram garnitur, ale przy okazji yy, musisz zmienić termin twojego ślubu, bo znaczy ja mam już tak, księdza yy, przygotowanego, yy, miejsce też, Frania teraz, nie wiem co dość z Franią, ale wszystko mam gotowe, Gplay, sorry, ale musisz to pozmieniać.
Stary, ja myślę, że Frania nie pójdzie na to, ona się nie zgodzi, żeby, wiesz co, z tą łysinką brać ślub i będziecie po prostu, zrobicie to w innym terminie, zaakceptuj po prostu ten przebieg wydarzeń i się tutaj nie sprzeciwiaj, Laki, no.
Nie, no serio, nie mogę się z nim dogadać.
Los.
Gplayem dzisiaj mam ciężko ogólnie y, do porozmawiania, słuchajcie. I naprawdę się zastanawiam, y, co ogólnie, o co mu chodzi, no, o co mu chodzi. To jest garnitur dla dziecka, to jest garnitur przyszykowany dla e, Lakusia. Biorę ten garnitur, tutaj jest e, garnitur szyty na miarę e, dla ciebie. E, przesuń się na chwilę, bo ja się przebieram teraz w garnitur.
Stary,
Okej, mam wszystko gotowe, jestem gotowy. Wow, zobaczcie jak wyglądam! Garnitur szyty specjalnie dla miary, na miarę dla mnie.
ale przystojniaka z ciebie, Laki, słuchaj.
No Gplay, wiesz co? I tak to wszystko dojdzie do skutku. O, mam pierścionki, słuchajcie. Mam plan, czekajcie, co mi Gplay jeszcze napisał? Frania, przygotować miejsce, umówić księdza, garnitur, sztu- nauka tańca, uroczystość końcowa. O, to tutaj jest właśnie e, przygotowanie do nauki tańca. Tutaj e, właśnie choreograf pewien e, pokazał mi, jak się tańczy. To może tutaj teraz zaprezentuję. Moje dziewczyny...
Siema, siema.
Przykro, z przykrością mogę, muszę stwierdzić, że mojej dziewczyny nie ma. Wydarzyła się nagła sytuacja. Yy, po, no i musimy się spieszyć co do ślubu, ale ja pokażę może, co ją nauczyłem i co ja siebie nauczyłem.
Ojoj.
Jaki, jaką choreografię, dobrze?
No dobra, to proszę pokazać, co pan tu umie, czy się nauczył tych ruchów.
Umiem na początku takie, ale to jest końcowy, to jest końcowy, nie, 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 to nie było to.
O, no.
Yy, właśnie chodziło mi o to, hmm, żeby pokazać, o, ten taniec, proszę zobaczyć, go ustalaliśmy, tak? O.
Wow, tak, to jest właśnie to, co ja tu wymyśliłem, takie kolorowe normalnie efekty. Myślę, że budzą tutaj naszą publikę i rozpalą ich emocje i uczucia. Na pewno ten taniec budzi ich mega zainteresowanie.
Tak, dobra, to...
No, nieźle ci to idzie.
To ja właśnie, o, to ja właśnie tutaj będę tak tańczyć na tym, Frania już też tak umie, także...
Haha, człowieku, co to jest za taniec, ale w ogóle to jest żart, Laki, ty chcesz tak tańczyć na ślubie swoim, serio?
Przecież ty masz też taki, przecież tutaj pan też mówił już chyba, że ty, ty taki taniec umiesz tańczyć. Choreograf powiedział, że...
Stary, ja to robię pięć razy lepiej, zobacz na to, uwaga, widziałeś to? Pa.
Ej, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, e, kto, kto nauczył się lepiej tej choreografii, e, czy Gplay, czy Laki. E, o, nawet się zrymowało, kto nauczył się lepiej choreografii. E, Dobra, napiszę teraz w komentarzach e, i my idziemy, ja idę już przygotowywać e, cały ślub e, i, i całą uroczystość.
Ja, ja, ja.
Muszę jeszcze tylko zaproszenia e, przyjść. GPlay, mam dla ciebie zaproszenia, chodź, chodź, chodź. Zaproszenia mam dla ciebie.
Ej, stary, ale ja nie chcę w ogóle od ciebie zaproszenia. Ja ciebie mogę zaprosić na swój ślub, ale na twój nie idę. Chodź, ja też mam zaproszenia. Chodź, chodź, chodź.
Nie, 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 chodź ty. Ej, Lakuś, Lakuś, przygotowałeś już zaproszenia? Przygotowałeś już zaproszenia, ja mam dla ciebie ten garnitur, o który prosiłeś.
No jasne.
Proszę, garnitur.
Tatuś, ja się tutaj, wiesz co, na medal po prostu.
E, no idealnie do ciebie pasuje, tutaj widzę, no, dobrze, dobrze, czyli wyglądamy bardzo podobnie, e, Lakuś, mamy ten sam garnitur, mama będzie zadowolona.
Kozak, tatuś, dziękuję ci.
E, i słuchaj, te zaproszenia, o tutaj zaproszenia dla wszystkich gości, tak?
Tak, przygotowane wszystko, tylko musisz, tatusiu, się spieszyć, bo musimy je wszystkie rozdać, a już dzisiaj przecież jest ślub. Także szybciutko trzeba w ogóle roznieść się wszystkim gościom i się szykować już na dzisiejszą uroczystość naszą wielką.
Tak. O, zobaczcie, jak ładnie Lakuś napisał. Zaproszenie na ślub Laki i Frania. Dobra, to ja idę rozdawać. Zaraz się widzimy, Lakusiu, na przyjęciu. Słuchajcie, ja rozdam, pochodzę po, po znajomych, rozdam tutaj zaproszenia i zaraz y, się widzimy.
Dobrze, tatusiu.
Y, może odbędzie się już ślub. Dobra, pierwsze zaproszenie tutaj zostanę. O, zaproszenie, okej. Zaproszenie na ślub Laki i Frania. To przyjdź tutaj y, na zaproszenie y, Lumi y, i, i w ogóle wszyscy youtuberzy, wszystkich youtuberów zaproszę. Idę teraz tam pozapraszać wszystkich ludzi, a wy czekajcie, oglądajcie do końca, bo zaraz się odbędzie super ślub. Jak widzicie, wszystko jest jak należy. Moja dziewczyna ubrana w piękną suknię ślubną i mój synek ubrany w garnitur szyty na miarę. No i oczywiście goście przyszli na mój ślub. Zobaczcie, e, cześć Lakuś, super ogólnie, że zaczynamy zaraz ślub. Hej Frania, zaczynamy ślub, masz piękną suknię, wyglądasz fantastycznie. E, dzisiaj to będzie nasz dzień. E, no, e, jak zobaczycie, tutaj na przykład przyszli moi rodzice, e, hej mamo, tato, przyszli, przyszli do mnie dziadkowie na ślub, e, przyszli znajomi, tylko słuchajcie, miałem dwadzieścia trzy zaproszenia na mój ślub, no i okazało się, że zobaczcie, ile osób przyszło dokładnie. No przyszło dokładnie e, dziesięć osób i, i się tak zastanawiam, e, e, przecież dałem wszystkim zaproszenia. Aha, czekamy teraz tak długo na księdza i tak mało osób do mnie przyszło, ponieważ przecież GPlay robił u siebie ślub. Poczekajcie, poczekajcie, ja odłożę tutaj e, może te e, z, zaręczynowe e, pierścionki. Kupiłem takie piękne pierścionki dwa, e, dlatego zaraz przychodzę, idę po, idę po księdza, czekajcie wszyscy, zaraz się roz, rozpocznie to całe przyjęcie, będzie niesamowicie, będzie fantastycznie i superowo.
Trwa normalnie ślub G-Playa. Podejdę bliżej, może usłyszymy, co oni tam mówią, ale co? Czyli jednak się nie dogadaliśmy w końcu y, y, odnośnie tego, że nie dogadaliśmy się, y, żeby połączyć te śluby, no ale zobaczymy.
A więc ja, G-Playko,
Dobra, podejdziemy bliżej i zobaczymy, co oni tam mówią. Poczekajcie. Okej.
ja, G-Playko, jako G-Play biorę ciebie za żonę i obiecuję ci tutaj, ślubuję ci wierność, miłość i to, że nie, pusz- nie opuszczę cię aż do śmierci.
G-Play jest żoną.
A na dowód daję ci tutaj piękną moją obrączkę i, i trochę aż zwr- wzruszyłem się, G-Playko.
Ja cię, ale to pięknie wygląda.
<laughs> Aż mi się chce płakać.
Widzicie? Jesteście świadkami y, y, tego, że jesteśmy w, u, u G-Playa na, y, już na ślubie.
<laughs>
Dobra, patrzcie teraz, tu usiądziemy sobie, oglądamy, ale on ma dużo ludzi, poczekajcie, policzymy, ile on ma. Raz, dwa, o nie, on ma więcej osób do niego przyszło i tu są też moi znajomi. O, G-Play! Y,
Dziękujemy, proszę księdza. Y, Właśnie tutaj, słuchaj, już możesz poznać moją żonę, G-Playkę Laki. Właśnie wzięliśmy ślub, wyprzedziłem cię, ha, ha, ha.
Ej, y, no nie, się tak właśnie zastanawiam, y, ile można robić ślub. Proszę księdza, czekałem na księdza tak długo y, i, i teraz w tym momencie musi ksiądz pójść do nas, y, no i...
Dobrze, spokojnie, po kolei, po kolei. Teraz udzieliłem jednego ślubu, to teraz możemy przejść do drugiego. Yy, także ogólnie ru- możemy ruszać.
Tak, zapraszam tutaj do mnie, e, idziemy do mnie. E, super, że...
A, Laki, to co?
W...
To miłego tam ślubu, nie? Yy, jak ty do mnie ogólnie na pięć sekund przyszedłeś, ja tu z gośćmi zostaję, nie?
E, y, wiesz co, y, ziomek, jesteśmy super ziomkami, może przyjdź do mnie, weź swoich znajomych i przyjdź do mnie po prostu na ślub.
Ale nie, nie dostaliśmy zaproszenia z G-Playką, to jak mamy przyjść, słuchaj?
Jak nie wysłałem ci, pamiętasz jak ci mówiłem, żebyś przyszedł do mnie też na ślub, to wiesz, że się nie dogadaliśmy odnośnie tego, ale y, no zrób to dla mnie, przyjdź, chodź proszę księdza, musimy tutaj odbyć teraz u mnie mszę.
No dobra. Zobaczymy, czy tutaj lepszy będziecie mieli ślub od naszego, bo my tu się naprawdę postaraliśmy i będziemy przynajmniej mogli porównać. Dzień dobry, witamy wszystkich tutaj ze swoją żoną, G-Playką.
Y, moja, moja dziewczyna y, była y, zafascynowana tym, żeby po prostu specjalnie tutaj tą skałę y, dla niej wykopaliśmy, dlatego odbywają się tutaj y, nasze, nasz ślub.
Chciałbym was powitać. O, już wszystko gotowe.
Y, Frania, tak, y, nie opuszczę, nie opuszczę cię nigdy. Chcę z tobą być na całe, całe życie. Proszę, to dla ciebie pierścionek, to dla ciebie. Jak to, proszę księdza, się mówiło? Y, tutaj dla ciebie pierścionek. Y, G-Play jest na naszym...
Ojejku, dziękuję, dziękuję, ale ty jesteś słodki, Laki, normalnie najfajniejszy dzień w moim życiu.
G... Tak, ja też się bardzo cieszę i, i uwaga, teraz ten, ten taniec, co się nauczyliśmy. Frania, dawaj go!
Wow, uff, Ja w ogóle tutaj y, chciałem jeszcze powiedzieć, Laki, że ja, Frania, biorę ciebie, Lakiego, za swojego męża i, i nie opuszczę cię aż do śmierci.
Woohoo! Wow, super! Ale super to, super to wszystko się odbyło. Y, G-Play, bardzo się cieszę, że przyszedłeś do mnie i w końcu połączyliśmy się. O, a co ty, to aż się wzruszyłeś, ziomal. Ja cię, czekaj, G-Playka, cieszę się, że tutaj przyszliście, w ogóle całą parą.
Ale się wzruszyłem naprawdę, Laki, jestem pod wrażeniem tego waszego ślubu i swojego. Dzisiaj jest ważny dzień. Słuchaj, a może byśmy połączyli nasze wesela i zrobili jedną wielką imprezę dla wszystkich gości. Co ty na to?
Tak, oczywiście, że tak. Frania, Lakuś, słyszeliście to, G-Play wpadł na super y, pomysł. Chodź, G-Play, pójdziemy, oni zaraz do nas dojdą y, i, i zaraz wszystko jakby powróci.
Stary, chodź tutaj jeszcze, wiesz co, zatańczymy.
Ale super, się cieszę, że się...
Chodź, Laki, chodź tutaj jeszcze się ustawimy. Naszych gości wszystkich na trzy rozpoczynamy taniec. Uwaga, tutaj chodź. Raz, dwa i trzy.
I trzy.
Lecimy.
Okej, okej, ja cię prawie. Czekaj jeszcze raz, jeszcze raz, bo nierówno trochę wyszło. Czekaj. Y, y, raz, raz, dwa i trzy.
Dobra, dawaj, odliczaj.
Dobra, lecimy. Woohoo! Ale super jest. To jest nasz ślub, ja i G-Play. My razem jesteśmy zgraną paczką. Mamy super dziewczyny i lecimy na freestylu. Y, G-Play, teraz twoja kolej. Wjeżdżaj na ten beat, bo od rana do nocy
Yo, yo, mamy śluby dwa, ale fajnie sialalala. Z Lakim dzisiaj nie będziemy spać, będziemy normalnie zaraz w szachy grać.
w szachy grać, tańczyć od rana do białego rana do nocy yy, i wedle w nocy wedla będziemy czekoladę jeść. Ale super, no dobra, to to wszystko było. Jeśli wam się podobały nasze śluby i chcecie zobaczyć może yy, kolejne, yy, kolejne yy, jakieś uroczystość, którą teraz będziemy, do którą teraz idziemy, yy, to kliknijcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem yy, i się z wami żegnamy i pa pa, dziękujemy za oglądanie.